Siemanko, dzisiaj Was zabrałem do jaskini lawowej na jakimś polu totalnym, tak jak o, tam. Otóż magma, gdy... Siemanko, dzisiaj Was zabrałem do jaskini lawowej, czy też magmowej, Arnarker, która ma ponad 500 metrów długości. Podobno dostępna jest 100 metrów, do którego można wejść z przewodnikiem. Nie wiem, właśnie przed chwilą do tej jaskini tam poniżej weszły dwie pary. <laughs> Nie wchodziłem tam, nie sprawdzałem tego, a zaraz pokażę Wam przybitki, jeżeli mi się uda tam trochę przyświecić latareczką i tam wejdę na dół. Co to jest fascynującego? Powiem Wam, że miejsce jest ukryte w zasadzie na jakimś polu totalnym, tak jak większość niesamowitych atrakcji na Islandii. Tuneli magmowych jest mnóstwo na Islandii. Wiadomo, to jest jednak wulkaniczna wyspa. Są dostępne takie dzikie tak naprawdę, chociaż tu jest fajnie przygotowana infrastruktura.
Są też tunele płatne, na przykład tak naprawdę parę kilometrów stąd jest lawa tunel, który jest płatny i tam można wejść z przewodnikiem. Są różne opcje dostępowe oczywiście. Byłem tam z jedną wycieczką w zimę i byli bardzo zadowoleni. Już Wam zaraz powiem, ile dokładnie kosztuje takie wejście do Lava Tunnel, bo nawet sprawdzałem to przed chwilką. Więc wycieczki do Lava Tunnel zaczynają się od 60 euro i trwają około godziny. Są też opcje droższe, na przykład wyprawy nocne, gdzie mamy tu już, wtedy mamy już 3 godziny i to już jest koszt 100 euro, więc całkiem sporo. Tam też jest mnóstwo fajnych stalaktytów i tak dalej. Podobno tu też w tej jaskini też są, tylko po prostu trzeba wejść głębiej i w zimą jest podobno też tak, że cały ten tunel jest pokryty po prostu lodem. Postaram się Wam też rzucić raz przebitki tutaj z drona i na pewno już widzicie, jak to wygląda dookoła, bo też już to wszystko nagrałem. Do jaskini Arnarker można dojechać z dwóch stron. Jest droga krótsza i dłuższa. Powiem Wam także, jadąc z Reykjaviku nabrzeżem, na pewno wybierzecie tą powiedzmy krótszą drogę, która wygląda na mapie lepiej, jest bliżej jakby, ale niestety to jest zwodnicze, bo całość ta drogi prowadzi przez szutr, gdzie są strasznie ostre kamienie i trzeba bardzo wolno jechać. To jest jakieś chyba 8 km z tego co kojarzę. Jechaliśmy tam właśnie w maju, to była mordęga, <clears throat> więc tracicie bardzo dużo czasu, a o wiele lepiej jest przejechać ten kawał drogi ulicą asfaltową, dojechać do punktu, gdzie jest skręt w lewo na... Tam jest chyba fabryka wody mineralnej tej lokalnej, Iceland Water, coś takiego. I wtedy tak naprawdę połowę drogi od odbicia macie asfaltową, aż do tej fabryki, a potem w zasadzie może zostać 2 km szutrem i jesteście w zasadzie na miejscu. Naprawdę polecam tą drogę. Nie patrzcie na to, że tam będzie bliżej, bo stracicie czas i ogólnie summa summarum wyjdzie wam dużo, dużo dłużej.
Naprawdę miejsce jest ciekawe i tu naprawdę widać, jak natura sobie radzi. Nie wiem, czy wiecie, jak powstają takie tunele magmowe. Otóż magma, gdy wychodzi od wnętrza Ziemi, ona próbuje się przebić na wierzch. I pod wpływem ciśnienia ona przebija się przez warstwy ziemi, przez skały i pod ciśnieniem drąży właśnie takie tunele. Teraz możecie sobie wyobrazić, jaka to jest siła, gdzie tak naprawdę magma, czyli stopiona skała, przebija się przez inne skały i warstwy ziemi. To po prostu jest niesamowite, taka to musi być siła. I potem, gdy, tak jak mieliśmy teraz w przypadku Grindavik, tworzy się komora magmowa, tak jakby taki baniak, i wtedy ona już jest blisko ujścia i przebija się przez najbliższe warstwy i wtedy z całym impetem wyrzuca magmę do góry i wtedy mam już wyrzut lawy na zewnątrz. Na Islandii mamy tak, że oni badają bardzo mocno to, co się dzieje pod ziemią i co jakiś czas pojawiają się artykuły i wpisy na stronach rządowych, gdzie informują na przykład, że jest ruch magmy w takim takim regionie na takiego głębokości, więc oni to mają opanowane. Też często pojawiają się informacje takie, że następuje wypiętrzenie albo ziemia cały czas się podnosi. Tak na przykład było ostatnio przy Grindaviku. Teraz dużo jest przy lodowcach, dużo też się dzieje, więc no, ta wyspa cały czas pracuje. To, co się dzieje pod ziemią, jak popatrzycie też na mapę wyspy pod kątem wulkanów i tak dalej, to zobaczycie, że tak naprawdę cała wyspa jest jednym wielkim wulkanem.
Słuchajcie, tu jest właśnie to wejście do tunelu, gdzie jest 100 metrów do przejścia. No właśnie była tam para, którą poznałem właśnie tutaj na miejscu. Przeszli kawałeczek, pokazali mi zdjęcia, gdzie były stalaktyty na suficie. No ja nie będę ryzykował, szczerze mówiąc. Mogło być jakieś trzęsienia ziemi i tak dalej, więc też każdemu odradzam. To w każdej chwili może się zawalić, więc to natura jest nieprzewidywalna. No ale widzicie, jest kurczę, coś niesamowitego. Nie zaglądałem tu nigdy, szczerze mówiąc, po prostu się bałem zwyczajnie. Ale naprawdę, kurczę, jeśli ktoś ceni swoje życie. Jeszcze czekaj, jeszcze podejdę kawałeczek. Jak po prostu wyżłobiona jest taka rynna po prostu na ścianach, jak szła ta magma. Po prostu idealny kształt, tak jakby po prostu szła rzeka. Zaraz wam to pokażę jeszcze. Tam tego nie było widać. Niesamowicie to wygląda. Naprawdę, kurczę. I to jest taka czerwona, spalona skała, jak glina albo cegła to wygląda. To wszystko jest ruchome. Tam ktoś wchodzi, jakiś chyba z Francji ekipa. Mówiłem im, że jest wejście, ale odradzałem, ale jednak <laughs> wchodzą. Nie wiem, czy mnie w ogóle widać. Trochę mówię cicho, czekajcie. Nie ma w ogóle echa, jest po prostu idealny kształt, akustyka. Czekajcie, was wam pokażę wam, jak te rynny wyglądają, o których mówię. Naprawdę, kurde. Się przyświeci, czy w ogóle widać jeszcze.
O, tam wchodzę, ja tam nie wchodzę, nie, niestety nie. Nie pokażę wam tego. Nie będę ryzykował, jest naprawdę... Tu się za dużo dzieje na tej wyspie, więc...